Polski YouTube Rewind 2023.
Drzwi zostały otwarte.
Winda do nieba.
To tyle w dzisiejszych newsach. Dzięki
Coś się w ogóle działo w tym roku net, czy jak zwykle nic? No nie, no coś się tam działo, ta Pandora Gate i w sumie chyba tylko tyle z takich ciekawszych rzeczy. W sumie. Co jeszcze było popularne w tym roku? O, Freddy Fazbear i nie wiem.
wielkie za oglądanie, subskrybujcie kanał, żeby być na czasie, a was zapraszam na polski YouTube Rewind 2023.
Let's go. We are the Black Eyed Peas. We are not the Black Eyed Piss.
Najlepsza rakieta świata, Iga Świątek.
PogChamp, polska rakieta świata. To brzmi, chłopie, bardzo, bardzo nie... Pandora Gate, Anarchia Gate. Anarchia Gate. Utopia Gate chyba, chciałeś powiedzieć, Kubolowe. Utopia Gate. Dramy. Dramy i aferki.
Wiara z paletką dostarczyła tych emocji w zeszłym sezonie i
Że zrobimy wszystko, żeby ceny utrzymały się na podobnym poziomie.
O! Kurde, no msze jeszcze były. No chłopaku, no tak, każdy o tym zapomniał. Utopia Gay? <laughs> Utopia Gay. Tak, bo Anarchia Gate i Utopia Gay. Mhm. Bo coś ominąłem. Co to Pandora Gate? Nie, no Kubuś, nie gadaj, że nie. Nie wiesz. Czaty, ale zapomnieliśmy o Artur przyszykuj kadzidło, ty. Bez kitu. My musimy to ogólnie reinkarnację jakiegoś tego zrobić, ale w lepszym stylu jeszcze. Chociaż nie wiem, czy da się lepiej. Ale no coś tam by można było pogarnąć na tym serwerze w Minecrafcie. Z takim klimacie właśnie. Ja byłbym jego wielkością, o. Bym miał takiego grubego skina albo coś, byście na mnie mówili jego wielkość. Kubolowe to byłby najdostojniejszy. Albo nie, Kubolowe to byłby Duch Święty, o. Zapodaj kadzidło? Dokładnie. Kubolowe to będzie Duch Święty, bo będzie na waniszu latał i będzie ludzi nawiedzał. Jeszcze potrzebujemy Syna Bożego, ale to spokojnie to załatwię. <laughs>
Artur, przyszykuj kadzidło.
Co? Koniec Shopee w Polsce? Upiorna latarnia we Wrocławiu. Kogo to interesuje? Jakby po co?
225 tysięcy ludzi jest na live.
Aleksander, wygrałeś CS-a!
Chłop wygrał CS-a Premium. To komandor by się ucieszył pewnie z takiej nagrody. CS-ik za darmo, S. W końcu nie na boty, w końcu nie na hakerów.
Cały TikTok hejtuje PiS. Faktycznie. Ale jedno im się udało.
Może rogalika?
W Polsce w ostatnim...
I don't want to hear the same story once again.
Hey guys, I'm in New York City just hanging out.
Okay?
Wiem, poczekajcie. To jest niemożliwe!
O! Fernando Santos. To to? Ale co? Co to? Co? O co ci chodzi?
Wróciłem z więzienia.
Jezus, ile tu psów!
O, Magical wrócił z więzienia, pokczam.
Ran over someone's dog.
One of the most favorite songs, match day songs, get me motivated a lot.
Żabson z Miją Kalifą się spotkał. Jo, a Lewandowski mówi, jaka jest jego nuta ulubiona i powiedział, że Reto, Polska górą. Reto górą, pokczamp. Pewnie słucha jakieś RS7, pizda prosto nie patrzę za siebie. <laughs> Jazda, jazda!
Blanka czy Jan?
Polskę reprezentować
Blanka czy Jan? To brzmi jak jakieś pytanie typu nie wybrałem sobie płci. Jestem Blanką czy Janem?
Będzie?
O, no właśnie, Bejba była. Chłopie, ja też śpiewałem Bejbę. Nie wiem, czy pamiętacie. <coughs> Chłopie, ja miałem swoją własną imitację. Bejba. Gdzie jest Bejba? Niko w nocy. O, na Eurowizję. Tu była, chłopie, dopiero cover. Tylko żebym miał neta lepszego trochę, by było łatwiej wprowadzić. No nie! No! T-Mobile! Nie mogę. Halo? F5, ale nie wiem, czy to coś da. To by nic nie dało. Nie dałoby nic. No nie, no chłopaku. Ja tak router teraz klepię po boczku, żeby się obudził taktycznie. Wstawaj, zesrałeś się. O!
Solo, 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 Daddy, I love the daddies. Alt F4! Ktoś kupił? Nikt nie kupił. Nie wrabiajcie mnie, że Alt F4. Chłopaku. Dobra, oglądamy dalej to gówno. O, Wersow. PogChamp! Wersow w ciąży!
Boksy są mocno limitowane i
Hajsy z tyłu, ja pierdzielę, nie mogę. Z tą Lil Masti tak samo było z hajsem z tyłu.
szykuję dla was coś, czego jeszcze nie było.
O, adwokat diabła. Nie ma to jak nawijka o hajsach i życiu w luksusie. W sumie to nawet jest spoko, ile wydałeś na coś tam.
Do tych youtuberów będę was dojeżdżać, wyjaśniać w realnym świecie. Będę was dojeżdżać, zobaczycie w jaki sposób.
Mam już dość tych łez.
Oliwka Brazil kradła refren.
Co?
No.
Jan Paweł II wiedział.
Nie, no to niemożliwe.
A, nie, idź pan.
Nie ma takiego dowodu, powtarzam jeszcze raz.
Jan Paweł II wiedział. Czy nie wiedział? Ja nie wiem, a wy jak myślicie? Wiedział czy nie wiedział? Ja nie chciał! Ale papież ma kurtkę.
Od razu pierwsza wrzutka.
Papież się lepiej ubiera niż ja na co dzień.
Niestety, skrzydleni, Jurasek, pole karne 2-0.
Da. Czesi wygrali, ale to my mamy dostęp do morza i S z nimi. O, Unia Europejska powinna zostać zniszczona według mnie. O.
Witamy serdecznie.
Go
Coach Kacper Błoński będzie wybierał swoją drugą połówkę spośród 21 dziewczyn.
Generalnie musicie być przygotowani na potężną dawkę cringe'u.
Z tego co wiem, do tego też był cover. <laughs> Dajcie mi chwilę. Cover, ale z ciebie bambik. Chyba to było to. No ja pierdzielę. Szkoda, że tego przewinąć się mogę.
Daj im wieczne spoczywanie. Czemu nie ma stodolców? Taki krótki cover, nie? Tylko jedna linijka wystarczyła, żeby wstrząsnąć internet, wiecie, o co chodzi. No cóż, tak to bywa. Unia do bana. Ja kiedyś z księdzem dyskutowałem przez pół godziny o tym, jak Unia Europejska powinna zostać zniszczona i w ogóle. Naprawdę to była bardzo dobra dyskusja.
Hejka, projekt dobiegł końca.
Oh no. Anyway,
A to się zaczęło?
Wasza TV oficjalnie
przestaje istnieć.
Gary Pała z Maty kolejne.
Cześć, tu Robert, zapraszam Cię do poznania mojej historii w Lewandowski Nieznany. Get me motivated a lot.
Witam wszystkich, zrobiłem to video, gdzie klawiaturę rozwalam.
You are Polski YouTube Rewind Harry.
O, chyba się zaczęło. Polska. Polska górą. Bydgoszcz.
Dobry wieczór, Polsko.
Dobry wieczór, Polsko. Witamy was. Dzień dobry, Polsko. Witamy was. Wysyłałeś takie rzeczy?
Ale 16-17 lat.
Udało mi się poprosić Boxdela o autograf. To nie był autograf, jest to kontrakt Fame MMA. Rzuciłem wyzwanie w budzie o grę kamień papier o 20 tysięcy złotych.
Zapraszam na Chorwację.
Kupiłem bilety, lot za 2 godziny. Zrobię dla was piosenkę, ale przydałby mi się ktoś, kto mógłby mi z tym pomóc.
O! Let's go for the gym, buddy! Animo bullets! Animo bullets! Idol, czaty. Idol. Wiecie, ile ja z tego w szkole memowałem? A już zapomniałem o tym. A memowałem to chowę przez miesiąc chyba. To animo <laughs> bullet.
Ostatnie 3 godzinki. Już jadę. Tak jest, panie papito.
Dużo ostatnio mówi się o dopingu.
Nie interesuje mnie to.
W moim organizmie były substancje zakazane. Byłem w ogromnym szoku.
No i wszystko byłoby bontą i
Chłopie, w tym momencie, na tym etapie skończyłem streamować na Twitchu przez jakiś czas. Pu, pu, pu! Dokładnie. Chłopie, na ten czas przestałem streamować i teraz nie będę w ogóle wiedział, o co chodzi w tych wszystkich rzeczach, bo w ogóle w internecie nie siedziałem przez ten czas wtedy.
Zawsze grałem czysto.
Wiedziałem, że to jest coś nielegalnego.
Ja dalej jestem w szoku.
Dwie żaby, wejdę i zrobię za pierwszy.
Up to 60,000 viewers just
No i tu nie wiem, o co chodzi.
To easter egg jakiś? Co jest? Jest! W końcu! 29 godzin, 1206 śmierci. Koniec przygody.
Mieliście okazję zobaczyć metamorfozę mojego Mustangu. Wyląduje w rękach jednego z was.
Chłopie, nie wiem w ogóle, co tu się dzieje, nie? Teraz.
Wygrałeś auto! Jak tam, stary?
W ciągu ostatnich miesięcy sporo rzeczy zrobiliśmy. 1 000 000 złotych. Rozdam wam.
Proszę się nie bać, paczka to darowizna.
Tu jest korek już do skrzyżowania.
Cały deszcz zaklinowałeś!
Pyk, pyk i się leje. Macie prawa jazdy? Ja mam dla was za free. 3 samochody. Kamień, papier do jednego. Hop, hop, hop. Ale i tak jest twoja. Ja. I tak patrzymy pan w rok. Tu mam 10 tysięcy dla pana. 50 tysięcy przekazuję dla schroniska.
Stary, obserwujesz wódkę. Trzymaj, stary. Trzymaj, stary.
Gratulacje dla tego pana.
Co tu się dzieje teraz, chłopie? Ja w ogóle nie wiem, co tu się dzieje.
Lewandowski, gdzie jest gol? 1-0. Lewandowski 2-0.
Polska górą!
Jest Nicolaescu. To się nie dzieje. Jeszcze Kożukaco! Tutaj się wydarzyło.
Polska dołem!
Co trzeba zrobić, by zostać
O, tu wiem jeszcze, co się dzieje.
Nazywana w Bollywood polską księżniczką.
Ja nie widziałem takiej historii nigdy wcześniej.
To jest prawdziwe.
Jak ty podbiłaś to Bollywood, że Bollywood się nie zorientował?
I nagle piszą o mnie wszystkie media. Wiedzą, kim ja jestem.
I don't know.
Never heard of this name.
Sorry, I didn't get you. What do you say? I don't know.
Bollywood actor, singer, dancer.
To będzie niesamowite kino akcji.
Ten styl.
Też chcę auto za darmo? To by nie chciał.
Chopina nie widziała takiego przywitania.
Pokora przede wszystkim, twarde stąpanie po ziemi. Czy będą jakieś konsekwencje? Nie dla mnie.
Dostaliśmy pismo z sądu. Publikować o Natalii za dużo nie możemy.
I nic dziwnego, że ma naśladowczynię, no chociażby Karolina z Białegostoku.
Jaki jest twój cel?
6,1 miliona followersów na Instagramie.
Ja jestem ikoną Polaków.
Ile dziś wydałaś?
8 tysięcy złotych. Poddam się zabiegowi do robienia sobie narządów.
Do czego? Co? Czaty, co? Zabieg na kutasa, co? O, cholipka.
A wczoraj występ w Tańcu z Gwiazdami indyjskim.
Ona wzięła sobie słowa Czesia za mocno. To tak, to podrap się po jajcach. Ona se to wzięła <laughs> za bardzo do siebie i wiecie no.
Mamy już kolejnego słuchacza.
Minęło 10 minut.
Przepraszamy, zamówienie będzie opóźnione o 4 minuty.
Po 4 minutach i mówi, że za kolejne 4 będą.
A wy jesteście jakimiś influencerami.
A nie, dalej wiem, co się dzieje, bo patrzę, to jest ponumerowane, maj, sierpień.
Kolejny słuchacz z pan Gimpsonie. Jaki masz pogląd na swój związek?
Małżeństwo, dzieci, facet mówi, tym się rób. Kobiety mówią, dobra, daj mi spokój. Mam jedno dziecko, drugie płacze. Chłop pójdzie, wyładuje się, będzie lepszym ojcem, lepszym mężem.
Dobranoc. Halo? Oj, wesoło. Jesteś na antenie.
Gdzie jest zakaz w moim samochodzie? Jakim prawem? Masz śmiało powiedzieć, że ja mam zgasić w samochodzie. Gdzie mam
Oj, to nie wesoło. Mamy czas na ostatniego słuchacza.
O, walić maruchę.
Na bubel dali linka do twoich odrabianych zdjęć. Przecież ja ich mogę za to pozwać. Co to jest?
Może już wiesz, że jestem współwłaścicielem Velo Energy bez
O!
Cicho!
Warzywus. PogChamp.
Cicho! Ja mówię. Hagrid. Dumbledore nie żyje.
To naprawdę ważna kwestia. Proszę Państwa, patrząc na to wszystko, Sobie jedno pytanie.
Kto to jest?
Czy musiało do tego dojść?
Każdy człowiek musi...
No nie! Czaty! Znicz na czacie! F! Jest taka chyba emotka nawet. Press F, o ile się nie mylę. Nie? Kurde. To źle myślałem. No nie! Idol ze szkolnej umarł w tym roku. To była tragedia.
Żyć. Nie, jak to się mówi, byle jak.
Trzymajcie się i wszystkim zdrowia, szczęścia, uśmiechu na twarzy i bądźcie sobą, jak to się mówi.
Sadgę. Kurde, <laughs> ja myślałem, że to w filmie markę puszczają. A to komandor, ty. Komandor, czy to jest według ciebie śmieszna sprawa?
Komu żurnalista jest winny pieniądze?
Dawid Swakowski jest winny instytucji państwowej ponad 200 tysięcy złotych. Jak będzie wyglądała współpraca na linii żurnalista High League?
High League ma poważne problemy.
Nałożono potężne sankcje i zamrożono konta bankowe.
To nie jest zwyczajowy materiał.
Twarzą federacji był Malik Montana. Kapitan cały czas jest na statku.
Bawić, chcę się bawić do rana. Patrz, tyle hejtu było, a i tak se przepłynęli z Cloutem. Nie, ale było innej piosenki pasującej do tego? To jest ta Nikita? Chyba to ona.
Girlfriend is leaving me to Warsaw. Good, good, yes. No, oh my god. Nikola mi 3 godziny nie odpisuje. Miała robić tatuaż. Dajcie mi znać.
Czekaj, czyli Ainimo Bullets jest z maja sierpnia? Przecież to jest niemożliwe, że Animo Bullets jest z tego okresu. Oni coś powalili, przecież ja to dopiero w listopadzie zacząłem z tego żarty robić w szkole.
Widzowie z Warszawy.
A bo ja jestem takim boomerem.
Ja już naprawdę wiele rzeczy.
No i stykaj, niech tego nie oglądają.
A to jest sytuacja?
Nieważne.
To jest Maciek?
Maciek, z Messengera. Krótka piłka. Dobry wieczór, mam pytanie, czy moja dziewczyna Nikita Magical u państwa. Chcę sprawdzić kamery, proszę o kontakt, bardzo ważna sprawa. Dziękuję.
Danielu, nie mogłem już dłużej patrzeć na jej łzy. Miałem się nie wtrącać w tą całą dramę, ale...
Dobra, musimy wyłączyć live'a, koniec.
Nawet montażystom się nie chciało o tym zbyt długo filmu robić, o tych magicalach. No widzicie, takie życie. O!
A później nadszedł październik.
Penguin Pack. Haha.
Na początek chcę zaznaczyć, że jestem w terapii. To żadne usprawiedliwienie.
A to jeszcze nie. To jeszcze nie Penguin Pack.
Dobry wieczór, Polsko. Polsko. Polsko.
Jest i on.
Polsko.
Idol.
Gdyby cały internet się dowiedział o czymś,
Czego internet nie skojarzył faktów. Co, dlaczego, po co.
O czym?
Dobry wieczór, Polsko.
A Stewart ma jeszcze kanał na YouTubie. Stu. No normalnie, proste, że tak. Możesz se film obejrzeć, jak chcesz, śmiało. Prosta sprawa. A ciekawe, co jest najpopularniejsze. Minecraft Style! Uuu. Gdyby kobieta była superbohaterką, Stu. Typowe kobiety XXI wieku 2. Stu takie filmy robił, nawet nie pamiętam. Idę do więzienia. O nie. <laughs> 9 lat temu! To się coś chyba pomyliło. A oglądałem ten odcinek, jak byłem młodym krabem. No nic, czaty. To tak się porobiło.
Znajdziesz. Tylko ja i moja czternastka.
To ja i moja czternastka. Tylko ja i mój komandor.
192 cm mam. Ostatnio mierzony byłem.
1,73 m mam. Ostatnio mierzony byłem.
Dobry wieczór, Polsko.
Polską.
Dobry wieczór, Polsko.
Ale to nie może się tak skończyć.
On już znał lore wcześniej? No ewidentnie coś wiedział. Zator! Warszawa.
Dzisiaj pytamy chłopaków z Bystaka, jak często myślą o Imperium Rzymskim.
Tymczasem ja z kolegą.
Są takie kartki, to pewnie są awarie. No jeśli występują awarie, zawsze występowały, to pewnie i teraz się też tak dzieje.
Kierowca BMW z zarzutem spowodowania wypadku na A1. Zginęła w nim rodzina.
Sebastian M. został zatrzymany w Zjednoczonych Emiratach Arabskich.
Tu już się powoli nie wiem, co się dzieje.
Proszę pana, mówi Himmel Jadwiga, Lipinki Łużyckie. Styrta jest podpalona.
A, Stanowski z tego odchodzi.
Złotej piłki jest
Grzegorz Krychowiak i Rzeźniczek.
Mam ważny komunikat dla PiSu, Platformy, PSL-u i Lewicy. Przewracamy wam ten stolik.
No dobra.
Pewnie, jasne. Zobacz.
Skipuj to.
Robiliśmy to, naprawdę!
Jeszcze to skipuj, ja pierdzielę.
Sejmu robimy tu kurwa igrzyska. Będzie jak w Gladiatorze.
Już chyba Szymon Kotłownia.
Czy to Freddy Fazbear?
Nie, to pan Artur.
No nie no, ale Freddy Fazbear to już był chłopie w sierpniu przecież. Ja pamiętam, jak jeszcze stream odpalałem i jeszcze było robione. Pamiętam jak dziś. Oni pojebali tutaj kolejności chyba. Normalnie pamiętam, jak wakacje jeszcze stream odpalałem i normalnie do Gwidu schodził na voice i walił. Nie wiem, jakoś nie zrozumiałem trendu Imperium Rzymskiego.
Jest ekonomistą.
Nie, pewnie jakieś małolaty na TikToku chciały się przyszpanować jakimś takim randomowym tekstem i potem, znaczy jakiś drugi randomowy typ, który był o to zapytany, chciał jeszcze bardziej nietypową odpowiedź dać, że on codziennie myślał o Imperium Rzymskim i się stało jakoś takim synonimem Sigmy wtedy stawało. Tak się myślało o Imperium Rzymskim. Nawet Tusk do tego TikToki nagrywał, że czytał o upadku Imperium Rzymskiego. No i zawaliście, bo powodem upadku Imperium Rzymskiego były wysokie podatki, wysoka inflacja i do tego wpuszczani imigranci. Dobra, już stop, stop, stop.
Przyjechał do nas ze Śliwnik i był pytany 8 razy.
Ja bym... Aaaa! Dobra.
Wszystkie szanse.
To spróbuję na siebie. Na siebie, na siebie.
Czaty, oglądałem film, jakoby on miał być reptilianinem. I ja w to wierzę. Tak samo jak wierzę w Herobrine'a, tak samo wierzę, że on jest reptilianinem. Patrzcie, jaką ma szczękę. Normalnie. A on nie przyjechał na finał, bo po prostu jego rasa się o tym dowiedziała, że się za bardzo wychylił i zatrzymali go.
Pan Artur wygrał.
Ludzie powinni rozchodzić się przynajmniej bez publicznego prania brudu.
Siema, witam was w programie Sabotażysta.
Kolejne 51 godzin spędzę zakopany. Kupiłem dom na Mazurach.
Ja jestem Budda. W tym filmie kupiłem 7 samochodów. Wszystkie 7 znalazły nowego właściciela.
Tymczasem w głębokich lasach wygnania siedzi Boxdel i gotuje.
Ja robię sobie zwykłą jajecznicę, więc sobie po prostu smażę to na wodzie.
Dobra, dalej, dalej, dalej.
Polska góra!
Czekaj, co? Kim jest kurde Magellan? I czemu ma polską flagę? To jest ten... Magellan to ziemię opłynął.
Polska góra!
O, GTA 6. PogChamp. Rel.
Wiadomo.
Jak słyszę, że ktoś mówi mi rel. Chłopie, skręcam się w pół i żygam. <laughs> Nie no, chłopie.
Relatable, czyli że z czymś się utożsamiasz.
Szczęść Boże i ratuj się kto może.
O, tu masz gigaczada.
Otwieramy federację. Niby federację.
Glory Wall. Dziadek, co to?
To słynny obraz. Bitwa o TVP.
O. <laughs> No i czaty. Taki był ten nasz stary rok. PogChamp. PogChamp.